Witajcie, powracamy do regularnego recenzowania i na rozgrzewkę postanowiłem przyjrzeć się dzisiaj mojemu najnowszemu zakupowi. Trochę się wstrzymywałem i broniłem przed tym zestawem, nie byłem do niego tak do końca przekonany, ale z racji ostatnich Black Weeków i innych takich udało mi się go pozyskać w całkiem fajnej cenie. Co prawda nie najuczciwszej, czyli gratis, ale wciąż korzystnej. Przyjrzyjmy się zatem jednemu z setów LEGO nawiązujących do serialu Ahsoka. Przed wami LEGO Star Wars siedem pięć trzy sześć dwa Prom Kosmiczny Jedi T sześć Ahsoki Tano. W serialu statek ten jest najważniejszym środkiem transportu głównych bohaterek. Najwyraźniej Ahsoka miała dostęp do dystrybutorów starego sprzętu, albowiem prom T sześć w momencie rozgrywania się wydarzeń z serii był już leciwą konstrukcją, powstałą na specjalne zamówienie zakonu Jedi w schyłkowym okresie Starej Republiki. Początkowo podróżowali nimi rycerze zakonu, z czasem rozpowszechniły się także wśród cywili oraz wojskowych. Jest to specyficzny kosmolot w kształcie połówki talerza. Recenzowany zestaw to nie pierwszy model LEGO przedstawiający ten pojazd. dwanaście lat temu T sześć został wydany w podlinii nawiązującej do serialu The Clone Wars. A teraz mamy nową wersję. Przyznam, że z początku nie byłem jakoś przekonany do formy tego statku. Ja generalnie wszelkie kosmoloty i samoloty oceniam w taki sposób, że badam, czy przyjemnie jest to to chwycić i polatać nim po pokoju. Nie jestem bowiem zwolennikiem zbierania kurzu na modelach. Ja lubię coś złapać od czasu do czasu i niezobowiązująco się pobawić. W tym wypadku porobić siu, piu, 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 piu. I pod tym względem T sześć wydaje mi się trochę niewygodny. Budowla jest dość ciężka jak na średniej wielkości pojazd. Łapie się to, to najłatwiej za sekcję pod skrzydłami i można sobie jak najbardziej polatać, ale z uwagi na ruchomą konstrukcję poszycia, o której za chwilę, skrzydła lubią się przechylać w jedną albo drugą stronę podczas zabawy i to jest trochę irytujące. Nie jest to najbardziej poręczne latadło, jakim się bawiłem. Oczywiście nie będzie to miało zapewne znaczenia dla kogoś, kto lubi sobie takie rzeczy po prostu postawić na półce, ale dla oblatywacza klockowych statków może mieć znaczenie. Ładnie zrobiono kabinę, jest odpowiednio obła, fajnie jajowata i jak się porówna z modelem z serialu czy animacji, widać, że tym razem oddano jej kształt lepiej niż w wersji z dwa tysiące jedenastego. Wnętrze jest skromniutkie, znajdziemy w nim tradycyjną dla zestawu Star Wars konsolę sterującą oraz przyzwoicie zmajstrowane siedzenie. Szkoda tylko, że w kabinie mieści się naraz tylko jedna figurka. Ogólnie zresztą ten zestaw ma nieco problemów ze skalą. Nie da się wsadzić nigdzie do środka reszty ludzików. No cóż, muszą być jakieś niezbędne uproszczenia i wspomaganie się wyobraźnią. Możemy też sobie oczywiście tradycyjnie pogubić groszki ze strzelaczy. Ja tym razem podziękuję, pod sofę trafiło już wystarczająco dużo klocków. Skrzydła są naprawdę solidne, idzie tutaj sporo płytek tworzących mocne warstwy, także model na pewno nie należy do tych kruchych. Podoba mi się, jak udało się stworzyć te bordowe, poprzeczne pasy. Jeden minus to duże naklejki. Niestety im większe, tym gorzej się to to przykleja.
No i oczywiście mamy tę wspomnianą funkcję obrotową. T sześć może ustawić swoje skrzydła pionowo dzięki żyroskopowej kabinie. W tym ustawieniu prom przypomina mi trochę samogłowa, taką rybcię śmieszną. No i fajnie, że to zaimplementowano, ustawienie zmienia się bardzo gładko i bezproblemowo, ale kurczę, chyba wolałbym, żeby pozycję skrzydeł dało się jednak jakoś przyblokować, tak jak chcemy w danej chwili, bo ten obrót no jest taki dość swobodny. Kiedy model stoi na półce, skrzydła na szczęście nie opadają, bo się równoważą, ale powinien tu być jednak moim zdaniem jakiś klikacz blokujący, albo sam obrót mógłby być jaśniejszy. No i szkoda, że tylko jedna strona skrzydeł ma jakieś detale, z drugiej zobaczymy niestety tylko antystudy. Fajne jest to, że przewidziano miejsce na przechowywanie akcesoriów. Po obu stronach mamy skrytki. W jednej można umieścić miecze Ahsoki i pistolety Sabine, a w drugiej ukryto niewielki zasobnik z kluczem do napraw. No i w sumie zmieści się tu jeszcze choćby hełm Sabine. Zabudowa tyłu również wyszła całkiem ok, są dysze napędu, no jedynie tylna kopułka z działkami znowu została oddana czysto symbolicznie, jest tyciusia. No i wreszcie funkcjonalność zestawu zamyka składane podwozie, a w zasadzie taka bardziej podpórka w kształcie litery Y. Statek ma dzięki temu na czym wylądować i nie wywala się. W zestawie zawarto cztery minifigurki: Ahsokę Tano, Sabine Wren, profesora Huyanga oraz Maroka, żeby dziewczyny miały kogo obijać. Bardzo fajny, sensowny dobór figurek, niemal wszyscy najważniejsi bohaterowie w kupie. To lubię. Jakkolwiek uważam samą postać Ahsoki za najsłabszy element jej własnego show, to figurka wyszła bardzo fajnie. Dobrze otworzono strój, strasznie mi się zwłaszcza podobają detale na ramionach. Wiadomo, ostatnimi czasy pojawiło się naprawdę sporo ludzików z zadrukowanymi łapkami, ale ja to wciąż zawsze odnotowuję, gdy widzę takowy zabieg. Również na plecach bardzo ładne nadruki, no i oczywiście zwracają uwagę wyjątkowe miecze świetlne o białych ostrzach, czyli mamy tu dwa klasyczne patyczki w Trans Clear, które jak się okazuje w tym kolorze nie są jakoś super dobrze dostępne. Pojawiły się łącznie w dziesięciu zestawach i w większości dużych i drogich, jak Bank Gringotta czy ta kostka Super Mario, a tutaj trafiły do średniej wielkości setu. I fajno. Buźka oczywiście jest dwustronna, z jednej strony spokojna twarz, z drugiej poirytowana. Zastanawiałem się, czy będzie to ta sama główka co od młodszej Ahsoki z końcówki Wojen Klonów, ale okazało się, że się delikatnie różni. Ahsoka w dojrzałym wieku trochę skorygowała swoje tatuaże. Śmieszy tylko, że ma krótsze leku w stosunku do młodszej siebie. No ale wiadomo, to już po prostu wchodzi specyfika designu z The Clone Wars. Podmiana wygląda w sumie interesująco. Nowa Sabine również prezentuje się bardzo dobrze, fajnie, że dostała miecz Ezry, co prawda nie jestem wielkim fanem pomysłu, żeby robić z niej użytkowniczkę mocy, no ale okej. Ładnie zrobiono strój z kolorowymi płytami pancerza, krótkie włosy z zaczeską na bok pasują, Sabine również jest kobietą o dwóch twarzach, z tyłu ukrywa swoje zdenerwowanie. A jeżeli ktoś woli, żeby sobie postrzelała zamiast machać mieczem, to zawsze może dać jej w łapki blastery oraz założyć hełm. I tak podoba mi się chyba najbardziej. To jest ten mandaloriański klimacik. A tutaj jeszcze małe porównanie z Sabine z kalendarza adwentowego dwa tysiące siedemnastego. Jak widać, nowa wersja ma trochę inny odcień skóry.
Z minifigurki Huyanga cieszę się chyba najbardziej. Strasznie polubiłem tego dziadzio droida Davida Tennanta. Był fajny już Clone Wars, ale dopiero w Ahsoce skradł mi całkiem serce. Raz jeszcze umacniam się w przekonaniu, że droidy to moja ulubiona składowa uniwersum Gwiezdnych Wojen. Bardzo spoko figurka ze świetnie otworzoną mordką, podobają mi się te zwoje kabli na brzuchu. Trochę tylko szkoda, że nie pokuszono się o odtworzenie jego dodatkowych ramion na plecach. To aż się prosi o przeróbkę. No i wreszcie Marrok. Inkwizytor. Postać w serialu bardzo mało znacząca, praktycznie taki anonimowy anon, ale minifigurkowo wypada bardzo spoko, wygląda mrocznie i ciekawie, a jeden element jego wyposażenia zdążył już zrobić karierę. Mowa oczywiście o hełmie wzorowanym na bank na średniowiecznych rycerskich nakryciach głowy, tak bardzo, że spokojnie może on robić za kask dla jakiegoś rycerza rodem z LEGO Castle. Widziałem już kilka ala średniowiecznych ludzików zmontowanych z użyciem tego hełmu i muszę przyznać, że wygląda to w customach bardzo dobrze. Strasznie fajna część, która chyba będzie lepiej wspominana od samej figurki, która zła nie jest, fajnie na przykład zrobiono te ślady rdzy na wysłużonym pancerzu, no i cieszę się z mojego pierwszego w kolekcji inkwizytorskiego miecza świetlnego, mimo że uważam je za idiotyczne, a przynajmniej robienie z nich śmigiełek. Bez pancerza i hełmu Marrok to dosłownie czysto beztwarzowa i bezosobowa postać. Reasumując, przyjemny zestaw, mający swoje przywary. Początkowo chciałem go kupić wyłącznie dla figurek, z czasem trochę się do niego przekonałem, bo kilka aspektów konstrukcyjnych mi się podoba, kilka niezbyt. Myślę, że są stateczki, którym idzie się pobawić przyjemniej, ale na jakiejś promocji, właśnie pokroju jakichś Black Weeków i tym podobne, myślę, że warto dać mu szansę. Ja dałem za niego czterdzieści sześć euro, co wydaje mi się uczciwą ceną, ale już siedemdziesiąt pięć na LEGO Shopie to eh, tak niezbyt. Jednym słowem, trzeba szukać okazji i być cierpliwym. I z tą jakże wyszukaną mądrością zostawię was na dzisiaj. Dzięki za uwagę, jeśli podoba ci się jak nawijam, to polecam też zdjątka na Instagramie i rozmowę na Discordzie ze mną i moimi widzami. I cóż, do następnego, trzymajcie się i dużo prezentów na Mikołajki.